Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Okołozegarkowo na kanale kukuSPACE, całkowicie nowej przestrzeni na polskim YouTubie dla wszystkich miłośników zegarków. Tematem dzisiejszego odcinka będą skrzynki. Całkiem niedawno przyszła do mnie jedna, a dzisiaj druga. I tak sobie pomyślałem, że podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami w tym temacie. Także jeżeli ktoś szuka pierwszej albo kolejnej skrzynki dla swoich zegarków, domku dla swoich zegarków, to być może to, co mam dzisiaj do powiedzenia, w pewnym sensie okaże się pomocne. Także serdecznie zapraszam, a ja jeszcze do paczkomatu. No dobra, słuchajcie, mam pierwszą skrzynkę z tych, które zamówiłem. Pierwszą, którą chcę omówić. Ja doskonale wiem, co tutaj jest w środku i myślę, że Wy za chwilę też nie będziecie jakoś specjalnie zdziwieni, bo jest to skrzynka dosyć popularna. Myślę, że albo mieliście już do czynienia z nią fizycznie, albo wielokrotnie przewijała Wam się w wynikach wyszukiwania, kiedy szukaliście jakichś skrzynek dla siebie. Także pozwólcie, szybko, szybko otworzę. Zobaczymy, co tam jest. Mam nadzieję, że nie przetnę tym nożykiem tej skrzynki. Swoją drogą od razu pozdrawiam wszystkich czasoholików i miłościwie panującą nam administrację. Łukasz i Boguś, świetna robota, dzięki, że tworzycie to miejsce i mamy się gdzie dzielić swoją pasją. Dobra, słuchajcie, skrzyneczka, raz, dwa, bardzo popularna skrzynka. Ja już z tą skrzynką miałem do czynienia kiedyś. Jak zaczynałem swoją przygodę z zegarkami, miałem wówczas skrzynkę na 12 zegarków. Tym razem kupiłem na 3 zegarki, bo mam w tym konkretny, konkretny cel. Cóż, żeby nie przedłużać, to od razu może przejdziemy do plusów i minusów tej skrzynki, bo tutaj nie za bardzo jest o czym mówić. Jeżeli chodzi o plusy, o dziwo są dwa. Przynajmniej ja dostrzegam tutaj dwa plusy. Pierwszym z nich jest cena. Ja za to dałem około 20 zł, więc przyznacie, że jak za dwie dyszki pudełko na 3 zegarki, no to chyba nie jest źle. Nie wiem, może da się znaleźć taniej, a może nie. Więc tak, cena to jest jeden z plusów tej skrzynki. Drugim plusem, jakby nie patrzeć, pomimo jakości użytych tutaj materiałów, jest jakość wykonania. Jak za te dwie dyszki jest wykonana ta skrzynka dosyć estetycznie. Nie ma tutaj jakichś ostrych krawędzi, no chyba że zbijemy tą szybkę tutaj u góry, to wtedy pewnie się pokaleczymy. Znaczy jest takie ryzyko. Natomiast tak to nie ma jakichś ostrych krawędzi, jakichś wystających elementów.
Wszystko jest raczej równe, nic się nie rozpada, więc jakość wykonania jest w miarę przyzwoita. Może nie jest to jakiś ogromny plus, ale jakiś taki delikatny plusik myślę, że można przy tej skrzynce zaznaczyć. Natomiast jeżeli chodzi o listę minusów, no to przynajmniej z mojej perspektywy, to cały czas mówię, to jest moja perspektywa, moje subiektywne odczucia i tych minusów jest po prostu dość dużo. Pierwszym jest jakość materiałów tutaj użyta. Tutaj nie ma cudów, tak? To jest najtańsze, to jest najtańsza ekoskóra, nawet chyba nie można chyba tego nazwać ekoskórą, jakiś materiał skóropodobny. Rzekłbym, że jest to skóra z ceratozaura. No nie, no najtańszy możliwy, tragiczny w dotyku, przynajmniej nie śmierdzi, ale tak to jest naprawdę masakra. Natomiast jeżeli chodzi o środek, tutaj mamy materiał taki, nie wiem, zamszopodobny, weluropodobny, nie wiem, dosyć miękki, ale znowu ja z tym materiałem miałem takie przeżycia, że on się po prostu darł. Już z czasem, kiedy upinałem już po raz kolejny gdzieś zegarek, to ten materiał się przedzierał. Musicie wziąć pod uwagę, że te poduszki są dosyć sztywne. Tam jest taki plastikowy szkielet, obity jakąś cienką pianką, cienką gąbką i na to naciągnięty ten materiał, który niestety bardzo łatwo się drze. Więc jeżeli ktoś ma bardzo mały nadgarstek, to musi się z tym liczyć, że będzie problem upinać na tym zegarki. Kolejny minus to już, i w zasadzie taka grupa minusów, to już są aspekty techniczne. Coś, czego bardzo nie lubiłem już przy tej pierwszej skrzynce, którą miałem, to ten ogranicznik otwierania wieka. Najprostszy, najtańszy możliwy sposób wykonania właśnie tego typu ogranicznika. Ta tasiemka. Oczywiście ona spełnia swoją rolę, tutaj nie powiem, że nie. Natomiast ja takie pudełko postrzegam dwojako. Jako miejsce do przechowywania zegarków oraz jako pewnego rodzaju ekspozytor. Dlatego też kupiłem wersję z przeszklonym wiekiem. I tak, jak chcę sobie popatrzeć na te zegarki moje, piękne, dla mnie przynajmniej piękne, to muszę przeglądać je z otwartym wiekiem, no bo niestety już z zamkniętym wiekiem ta wspaniała tasiemka opada mi na ten skrajny zegarek i już zaburza to jednak trochę pogląd. Żeby tego było mało, to ja bym się przynajmniej przyczepił i będę się przyczepiał do tych kieszeni, do tych slotów na zegarki. One może nie są małe, znaczy są małe, ale może nie są tragiczne. Natomiast to, co sprawia, że ta skrzynka jest mało funkcjonalna, to z kolei przestrzenie pomiędzy tymi slotami. One są bardzo małe.
Do czego to prowadzi? A mianowicie, jeżeli macie duże zegarki, i tutaj nie mówię o jakichś strasznie wielkich busolach 50 mm, tylko naprawdę takich zegarków 40 mm plus, czyli 42 mm, 43 mm. Przyznacie, to są dosyć często spotykane rozmiary zegarków w dzisiejszych czasach. I teraz tak, jeżeli nie macie czym tego poprzeplatać, mniejszych zegarków, to może być problem, żeby układać te zegarki obok siebie i one się będą po prostu o siebie obijać. Można wtedy kombinować, że jeden troszeczkę wyżej, drugi troszeczkę niżej przesuniemy i wtedy one się jakoś mieszczą. Ale no chyba nie o to tutaj chodzi. Trzeba mieć na to wzgląd. Żeby było mało, to to, o czym wspomniałem też przed chwilą, czyli forma ekspozytora, czyli miejsca, które w jakiś sposób też prezentuje te nasze zegarki, tak? W połączeniu z tymi dość małymi kieszeniami i z dosyć dużą ramką na wieczku sprawia, że te skrajne zegarki znowu są mało widoczne. Także jeżeli chcecie sobie w tej skrzynce oglądać te zegarki, to najlepiej to robić przy otwartym wieczku. No i ktoś sobie pomyśli, no dobra, no to skoro tak nie lubisz tej skrzynki, to po co to kupiłeś? A mianowicie ja dostrzegam dwa dosyć logiczne aspekty, jeżeli chodzi o zakup tej skrzynki. Pierwszy to jest taki, że jeżeli zaczynamy dopiero wchodzić w zegarki, nie wiem, do tej pory mieliśmy jeden albo dwa zegarki, nagle dostaliśmy trzeci w prezencie, nie wiem, może czwarty i nagle stwierdzamy, że przytrzymywanie zegarków w oryginalnych opakowaniach jest mało wygodne. Szukamy już jakiegoś pudełka zbiorczego. Natomiast nie wiemy jeszcze, czy to nas pochłonie, tak? Ta pasja, ta miłość do zegarków, czy będziemy tą naszą kolekcję rozbudowywać. Wtedy takie pudełko myślę, że spełnia swoje zadanie. To jest naprawdę niewielki koszt, więc to nie jest jakaś nasza ogromna inwestycja w tego typu przedsięwzięcie i spokojnie spełnia swoją rolę. Upchniemy tutaj te wszystkie swoje zegarki, które mamy i na jakiś czas takie pudełko nam starczy. I wtedy podejmiemy decyzję, czy w ogóle chcemy dalej w to iść, czy rozwijamy tą kolekcję, czy może stwierdzamy, że dobra, przecież nie interesuje nas to, nie wiem, możemy sobie trzymać zegarki, czy to w oryginalnych opakowaniach, czy po prostu gdzieś tam w szufladzie, w komodzie. Dobra, i to jest jeden z aspektów. Natomiast drugi z aspektów jest taki, i tutaj już abstrahując od początkujących kolekcjonerów. Drugim aspektem jest to, że jeżeli już mamy wielką kolekcję i zaczynamy już zbierać zegarki nie tylko takie, które nosimy na co dzień, tak? Nie tylko zegarki użytkowe, ale ta nasza kolekcja się rozrasta. Zaczynamy nabywać zegarki kolekcjonerskie, często już nieprodukowane.
Często w Stanach NOS, tak? Czyli New Old Stock, czyli zegarki, które są leciwe, ale nigdy nie były zakładane. I my też nie chcemy ich zakładać, nie chcemy ich niszczyć. Wtedy takie pudełko również spełni swoje zadanie. Upinamy tutaj te zegarki, tą skrzynkę później, pach, gdzieś tam, nie wiem, do szafy. I myślę, że wtedy będzie to też takie fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o dodatkową przestrzeń na przechowywanie. Wówczas wiadomo, że to są zegarki, do których nie będziemy zbyt często zaglądać, więc nie przeszkadza nam to, że nie wiem, jest takie wykonanie, a nie inne. Także tyle, jeżeli chodzi o tę skrzynkę. Teraz przechodzimy do drugiej skrzynki i to już jest naprawdę coś fajnego. To już jest skrzynka robiona przez jednego z kolegów, który udziela się na grupach zegarkowych. Wow, ta skrzynka już jakiś czas temu do mnie dotarła, natomiast ja jej nie otwierałem, czekałem na tą, żeby sobie po prostu je obie porównać. Pozwolicie, że to jakoś otworzę zgrabnie. Mam nadzieję, że uda mi się to otworzyć zgrabnie, bo tutaj kolega Dominik zabezpieczył tą skrzynkę naprawdę. Wow, tak zabezpieczył tę skrzynkę, że naprawdę nie wiem, <laughs> czy ja to w ogóle otworzę. Wow, ludzie, dobra, chwilę, potrzebuję po prostu chwilę, bo takiego pakowania skrzynki to jeszcze nie widziałem. Coś niesamowitego. Pytanie, czy ja mam teraz czym to otworzyć. Kurczę, muszę się chyba posłużyć jakimś śrubolkiem, bo tego się nie spodziewałem. <laughs> Teraz już wiem, dlaczego pytał, czy skrzynka dotarła cała i chciał, żebym sprawdził, czy jest ok. Bo pewnie czekał na moją <laughs> reakcję na sposób pakowania. Poczekajcie chwilę, ja muszę z bagażnika jakiś śrubolek po prostu sobie przyciągnąć. Wow, nieźle. Dobra, nie wiem, czy to się nada. Mam nadzieję, że <laughs> będzie ok. No Dominik, powiem Ci, że dowaliłeś teraz. Słuchajcie, no nie wiem, czy mi się to uda pokazać, więc po prostu Wam powiem. W tym kartonowym pudełku jest po prostu skrzynia ze sklejki.
Skręcona. Skręcona wkrętami. Nie wiem, czy Dominik tak będzie każdą skrzynkę pakował, no to też jakby się może do tego nie przyzwyczajajmy, bo to też nie jest pierwsza skrzynka od Dominika u mnie, z którą miałem do czynienia. No i tamta nie była tak zapakowana, więc nie wiem, czy to jest już jakiś nowy standard w kwestii pakowania tej skrzynki, czy po prostu coś Dominik w ten sposób testuje. Na pewno testuje cierpliwość odpakowującego, a już na pewno odpakowującego, który odpakowuje paczkę w takich warunkach. No nie spodziewałem się tego absolutnie. Myślałem, że otworzę sobie tą skrzynkę i szybko Wam powiem, o co tutaj chodzi. Dobra, mamy wkręty odbezpieczone. Takie wieko ze sklejki. Gąbeczka. Skrzynka jeszcze dodatkowo wypełniona gąbkami. I pach, mamy. Jest nasza skrzynka. Udało się to w końcu odpakować. Jakby to odwinąć, może tak, żeby... No dobra, słuchajcie. Co tutaj dużo mówić. Macie skrzynkę z litego drewna. To nie jest żadna sklejka, to nie jest żaden MDF. Spójrzcie tylko, nie wiem, czy to w ogóle będzie widać, na jakość wykończenia. Wszystko pięknie, równiutko. Jeżeli chodzi o środek, tu u góry oczywiście szkło, nie mogło być inaczej, bym się zdziwił, jakby było inaczej. Jeżeli chodzi o środek, spójrzcie, jak to wygląda. Fajny kolor, zielony, coś dla miłośników Rolexów, myślę. Fajne poduszeczki, mięciutkie i z tego co wiem, również Dominik robi je samodzielnie. No i co? Co by tutaj powiedzieć? Tak jak już widzicie, lite drewno, ogranicznik, spójrzcie, tak powinien wyglądać ogranicznik. No ja jestem zachwycony. Miękkie poduszki, tak? Czyli już ten problem, który wspomniałem przy tej skrzynce poprzedniej, tutaj nie będzie występował. Z dużą łatwością upniemy zegarki również na mniejsze nadgarstki. No i co tutaj jeszcze można powiedzieć? A, to jest bardzo ważna rzecz, bo musicie wiedzieć, że ja zaczynałem od tamtej skrzynki, znaczy nie konkretnie od tamtej skrzynki, ale od takiej skrzynki jak tamta, tylko na 12 zegarków. I dopóki ona jeszcze, nie wiem, no była dość estetyczna, to ją używałem.
Natomiast z czasem stwierdziłem, że no nie, chcę coś lepszego. I przeglądałem naprawdę masę, masę stron w internecie. Masę stron, gdzie były normalnie skrzynki jakichś tam uznanych na świecie producentów. I albo te skrzynki kosztowały naprawdę dosyć dużo, po kilka tysięcy złotych, albo po kilkaset złotych, ale w momencie, kiedy przyglądałem się, bo na nieszczęście tych sklepów, gdzie te skrzynki znajdowałem, można było sobie dosyć mocno przybliżać zdjęcia i widziałem takie różne rzeczy, jak na przykład skaleczony łepek śrubki. No dla mnie taka śrubka na przykład to już kwalifikuje się do wymiany, tak? Natomiast no niestety spotkałem się z takim podejściem, że a sztuka jest sztuka, trudno, lekko się skaleczyła ta śrubka, ale w sumie to nie przeszkadza, przecież się trzyma, o co chodzi i tak zostaje. Natomiast tutaj, tak jak już wspomniałem, to nie jest pierwsza skrzynka, z jaką mam do czynienia tutaj od Dominika i tutaj takich rzeczy nie ma. Tutaj naprawdę wszystko jest zrobione z taką dbałością o szczegóły, że no nie ma wstydu, żeby nawet to w ciemno komuś wysłać na prezent, tak? To jest taka skrzynka, że jak ją zamówimy i idziemy do kogoś, nie wiem, na urodziny czy na święta chcemy kogoś obdarować taką skrzynką i ta skrzynka do nas przyjdzie na kilka godzin przed wyjściem, to możemy być pewni, że ona jest zrobiona tak dobrze, że no nie ma wstydu, nie ma po prostu wstydu. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Z tego co kojarzę, w ofercie są różne sposoby zamykania. Tutaj mamy akurat na taki klips, ale są też opcje z kluczykiem, są też opcje w ogóle chyba bez tego zapięcia, tylko na magnesy. No i Dominik robi też kilka innych rzeczy. To, co możecie zauważyć u mnie często na filmach z serii Pod lupą, to czasami te zegarki stoją na takich stojakach. Więc takie stojaki również Dominik robi. Dobra, słuchajcie, no tutaj nie ma co pokazywać, nie ma co opowiadać. Plusy? <laughs> Jakość wykonania, jakość materiałów, jakie zostały użyte. Minusy nie wiem, no nie dostrzegam żadnych, <laughs> nie wiem, no nawet zaskoczył mnie tym pakowaniem, chociaż nie wiem, czy to jest standard, więc się po prostu do tego może nie warto przyzwyczajać. Szczerze polecam, naprawdę szczerze polecam te skrzynki. Jestem oszołomiony po prostu tym, jak to zostało wykonane. Więc jeżeli komuś nie przeszkadza, bo to może dla kogoś być na przykład minusem, że ta forma, tak, tej skrzynki, że jest taka dosyć tradycyjna, że to nie jest jakiś super ekstrawagancki projekt wyskokowy. No więc jeżeli komuś nie przeszkadza to, że właśnie ta forma tej skrzynki jest taka tradycyjna, to myślę, że naprawdę nie będziecie zawiedzeni, jeżeli chcielibyście skorzystać z oferty Dominika. No i właśnie, jeżeli chodzi o ofertę, To do tamtej skrzynki ja Wam nie będę podsyłał żadnych linków. Naprawdę, poszukajcie sobie, jest tego pełno w internecie. Znajdźcie po prostu, jeżeli chcecie w ogóle kupić taką skrzynkę jak tamta, to znajdźcie sobie po prostu najlepszą ofertę, najtańszą po prostu, jeżeli chodzi w ogóle o te oferty. Natomiast jeżeli chodzi o skrzynki Dominika, produkty Dominika, to ja zostawiam Wam w opisie do niego namiary. Jeżeli chcecie skorzystać, to oczywiście bardzo proszę. No i cóż, jestem otwarty na dyskusję, więc jeżeli macie jakieś inne propozycje na skrzynki, bądź, nie wiem, podobają Wam się albo nie podobają Wam się te skrzynki, o których ja Wam dzisiaj opowiedziałem, to napiszcie w komentarzu. Ja bardzo chętnie poczytam i bardzo chętnie z Wami wdam się w jakąś kulturalną oczywiście dyskusję. No i cóż, jeżeli podobał Wam się ten odcinek, pomimo takich troszeczkę wariackich warunków na szybko, to zostawcie lajka, no i nie zapomnijcie też o subach. Na dziś się z Wami żegnam. Dzięki za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.